Siemano!
Lam Games T V.
Bloodrayne, epizod kolejny, to już chyba piętnasty. No tak.
Jesteśmy w kopalni.
Jest niezły Saigon, mizon masz pojechane.
Ale się piorą.
Jak w pralce.
Tak.
No to jest fajna mapa, znaczy trudna w chuj, ale fajna. No ale nic nie da rady, zostawiłem ci chyba ze dwa H P.
No, dzięki.
Nie, dużo masz. Uważaj, tylko nie rusz kabla. Bo zaraz znowu error będzie i będzie trzeba nagrywać od nowa.
Spoko.
O!
Bum, bum. O.
O!
Oh no, it's her. Fall back and regroup.
It's me, all right. Keep running.
No jakby nie mogła podejść ich zachetać od razu, ale to jest Rain.
Dokładnie.
Tunnel's sealed. I need explosives and a detonator to blast
Krwawa Rain. Blood Rain. Blood. Blood,
Blood
my way
blood, blood.
Rain.
through.
Blood się czyta, nie blood.
Blood Rain.
Blood Rain. Czy Blood Rain?
A, dobra, dobra.
Masz znaleźć eksplozywsy.
O. O kurde.
Daleko. Nie no to szukaj eksplozji.
Dobra, idziemy.
Ja H P ci dużo zostawię.
No.
Detru Niemcy?
Detru Niemcy, tak. Jeszcze.
No dobra, no już widzę dziurę w ścianie. Stary, nie klikaj tyle myszką, bo te kliki słychać. <laughs>
A, o to ci chodzi, tak.
Nie, tak się śmieję, no. No mówiłem ci, że jest dziura w ścianie?
Wiem, ale wiesz.
<laughs> Musiałeś scenkę włączyć, tak, bo nie wytrzymasz.
Tak. A.
O! O!
O! Zadziała. Wow!
I'm gonna shut you up with
De, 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 de robaczki.
Tych tylko brakowało jeszcze. Tak.
A temu jak się wziął na destroy. O, co ty robisz?
No dobrze chyba idę, nie?
No tak, ja nie mówię, że nie, ale się zdziwiłem, co ty w ogóle robisz. Ci kwarantanną się zategowali.
You know what I'd like? If you stop
Naukowcy chyba.
No ale wiesz, no rozkminiają, no nie, ty może byś coś zassał.
shooting.
Nie to, żebym był niemiły, ale to jest normalny Niemiec.
Wiem.
Tylko z normalnych Niemców to w ogóle krewka nie leci.
No. A.
Dobra, olej sobie te, te szpargały.
Szpargały.
<laughs> Tak mi się powiedziało, nie?
Dobra, idziemy tu. Kibel.
No szpargały tylko są.
So, you think he's crazy or just stupid?
A.
Nie wiem, dlaczego mówię na nie szpargały, ale jakoś tak pasuje to do nich.
No, o.
O.
No, coś wolno leci. Ale.
Z tamtych zmutowanych szybciej.
No.
Now, haste.
Siekaj, siekaj, synu. Szpargał jeszcze jeden.
Nie wiem, gdzie idę, ale dobra.
No właśnie, ja też nie wiem, gdzie ty idziesz, ale yy, w pomieszczeniu.
Ja w ogóle nie wiem, gdzie jestem. W kuchni.
Chicken.
Jedalni.
Ty tam masz drzwi, które cię będą prowadziły chyba do strzałki, wiesz? Znaczy do te...
Te od...
I'm gonna shut your ugly face.
Czekaj. Te?
Te no.
Czego tu jeszcze?
No bo tu raczej nie masz gdzie iść.
No tak, ale zabiję go.
Tak mi się wydaje, no nie? Tak, tak chyba do...
Te.
dobrze mi się zdawało.
O.
O! Skurde, łak jeden.
Jeszcze jeden.
Dużo ich. A w końcu medium. Gdzie ty idziesz? Co ty robisz?
Tam mam iść.
No. <laughs> Don't you fucking say? Aha.
Demet.
To, to, to chyba zupełnie gdzie indziej. E, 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 wróćcie za...
Eee, eee, wrócimy się.
Szpargały tylko.
Olewam ich. O.
Myślisz, że tam?
Tu.
Ty. O!
Tak, bo jestem.
Jest boss. Szykuj kapsa.
<clears throat>
<laughs>
Albo i nie.
Nie no, jak już szpargał się w niego w nie jest.
Ty, ale zobacz, ile H P mam.
Dobra, to już go zostaw. No dobra, jak chciałeś dobić, to ma.
No to. Może expa więcej dostanę.
Tak, jak tu się nie expi, ty.
You got the job.
Mamy detonator, jeszcze tylko T N T nam brakuje.
Now where will I find some ammunition?
Ma rozkminę, no demolitionsy są tam, gdzie jest punkcik na mapie, no.
No.
Ty dawaj tutaj, ty, nie tu. Dziura w ścianie. Po lewo.
A. O. Pancer, pancerz szereg.
No wiesz.
Szereg.
Wiesz, Shreka. Tam jeszcze miałeś drzwi.
Te?
Te.
Aha.
A, dobra.
Kostnica.
Ale fajnie wyglądają szpargały.
No to się wracamy.
Nie, no, chyba ta. No nie no, daleko jeszcze.
No, ile was?
Ta, wejdź do tych drugich drzwi, bo ty w tych pierwszych tylko byłeś.
To to samo.
O fuck. <laughs>
No nic. No, walę was.
Ty, no stary, ale gdzie ty idziesz?
Wracam się.
Ale myślisz, że tak wolno?
No.
Nie, weź włącz tego czujkę. No stary, zobacz jak daleko jesteś od tego.
No ale jak tam, tam przejdę?
Czekaj. A weź w prawo się odwróć. A tam masz takie na górę wskakiwanie. Nie te drzwi.
Ten?
Tu, tu pod tej po. Nie da się to, nie, nie, nie.
Nie, nie.
Nie, no dobra, to stary, no musisz iść tam i coś wywalczyć, no. To pewnie jest jaka, pewnie to jest jakaś głupota w ogóle do zrobienia, a mam problem z tym.
A to pójdę. Hmm. Czekaj.
No tak.
<laughs> Nic tam to nie da.
Włącz czujkę, ty.
Jesteśmy tutaj. Hmm.
A tu byłeś?
Chyba nie. Nie, nie było.
Nie, ale tam jest wajcha do przełączenia, przełącz wajchę.
Czekaj.
Get off! Chłopaki się sami pozabijają.
Ale wiesz, H P sobie ten.
Ja wiem, o co chodzi.
Bo już mało mam, tak? O.
No, no.
O.
To chciałeś otworzyć?
Nie wiem. Ale otworzyło się.
No, ale otworzyło się, to już nie będzie. Nie, H P by ci się przydało, teraz już bez ściemy. Szpargały. O, git. Ej.
Myślisz, że to tu? O, jest.
Locked passageways.
<laughs> Dobra. Aha, czyli teraz naokoło. A nie.
Nie, tu masz jakieś wrota.
I Niemcy.
Są, dobra. To jesteśmy w domu. Tam było napisane blast. No nie, to musisz coś pewnie rozwalić.
No tak. Ja się sam zabił.
Dobra, już się sam zabiję.
Ups.
Dobra, to było na farcie, ale było.
O.
Już niedaleko.
To tutaj.
Myślisz, że to to? Tak.
Tak.
All set. Better back up.
No i dobra. Make your way deeper.
Deep, deep.
Slow deep. Jakby nie mogli się sami pozabijać, nie? Nie, stary, to jest... Musisz ssać.
Będę ssał.
<laughs> Si. Po same kule i masuj czule. Stary, wiesz, że ja dzisiaj wstałem dopiero po jedenastej?
O. Nie, to ósmy.
Bo się ustawiliśmy, że koło jedenastej, no ja mówię, dobra, to wstanę o jedenastej, ustawiłem sobie budzik na ósmą. Oczywiście wyłączyłem, ustawiłem potem na dziewiątą, oczywiście wyłączyłem, wstałem po jedenastej, nie?
Mhm.
No jest. Pewnie save point będzie, pewnie nie.
Ale to to chyba będzie. No.
Tak, zapisz. Ale ciśnij dalej, bo jeszcze nie ten czas.
No nie no, rozumiem. Daję mi.
Coś mi się kojarzy.
Nie. No, drzwi.
Do Niemiec. W ogóle jaki wystrachany był, nie? Dobra, to coś tu jest. O!
Dziura. I zmutowani Niemcy.
No i mu, no mutanty są lepsze w sensie ze względu na H P, no nie?
Żyjesz jeszcze?
Nie. Co zrobisz teraz?
Przeskoczę.
A. <laughs> Nie, schodź, nie patrz w dół.
Co ja, mamy iść w dół. Ale gdzie? Tak. A.
Co zaskoczył, nie?
O.
Ale jakie szybkie!
Cześć. No.
Dobra, wyrżnij całe statko. Ma się coś rozbryka. O! Ten co czyni w ogóle?
Nie, bo chciałem tu...
Just keep talking.
A dać! O.
O, właśnie o to mi chodziło.
A skąd wiesz, że tu?
To tu. Nie wiem.
Aha, skąd wiesz, że tu? Nie, to to tu. <laughs> No, no tak, Niemcy są, jest impreza.
To tu.
Nie, ale połowę gry już na bank zrobiliśmy.
Hmm. Też tak myślę.
Stary, ja to wiem. Bo tu zaraz oczko będzie.
Nie ma zmiłuj. O nie, no jeszcze dalej.
No ale już wiesz, niedaleko. Tam waj, wajchę.
To chyba nie tu.
Czekaj, tam jakaś wajcha była do przełożenia.
Tak?
Tak.
O.
A, to jednak trzeba było. Nadrobiłeś połowę drogi.
<laughs>
No, teraz naokoło dymaj, no nie ma. Nie ma zmiły.
No co?
I teraz co, kurka.
Co ja, no zombiaki no.
Nie, no tak. E, poczekaj, bo są trzy drogi.
Ale tu już nam pokazuje, gdzie iść.
They sealed this tunnel too. I need to clear it.
Aha.
Znowu eksplozyw i detonator.
Czyli... Myślałem, że się sam zabiję.
No to jednak ten był z tych mądrzejszych.
Ty, pana tego Niemca.
England is farther than it already
Z pancza.
No zabiję.
is.
Nie trafiłeś! Najlepszy cios zmarnowałeś. O.
Oj, tam bywa.
Dobra, idź szukaj eksplozywu.
No. Zginiesz ty. Idziemy tu.
Myślisz, że to będzie dobrze pójść?
So, you think it's
Chyba tak.
Granata rzucił.
crazy or just stupid?
Tak?
Nie.
Co mnie
Co cię?
straszysz?
No, boisz się granatów?
No?
Stary, nie ma czego. Przecież grałeś w Medal of Honor. <laughs> Nie jednym granatem po łbie dostałeś. Teraz rzucił.
No tak.
Dobra, nie masz, nie masz po co wracać.
O.
No, gdzieś, gdzieś, gdzieś nieopodal, gdzieś nieopodal wyczuwam trotyl. Weź z beczułkę walnij.
Właśnie tutaj tej nie ma wybuchającej.
A, bo to musi być czerwona.
No.
No ale co? Da się przemknąć, da się przemknąć.
Get the hell away.
No.
No.
Kurde.
Jakiś niezniszczalny jebany, no nie?
Nie to się bawi. <laughs> To tutaj.
O, o. The Deutschland.
Deutschland.
Tylko nie, tylko ty nie spadnij, frajerze, ty.
Zdychaj, kurwa.
<laughs>
Nie, no tam jest tylko woda. A i co on nie dostaje?
Nie, dostaję, już wszystko gra. Czekaj jeszcze. O! Ty, jak mu się świeci. No to na plecach miał?
Nie wiem, ale to są tam.
Got it.
Dynamit?
Now, I just need some more demolition charges.
Nie, to chyba był tylko wysadzacz.
Nie.
Nie, to był tak, wysadzacz. To był zapłon. Doładuj C H P. Dobra, żartowałem.
Tu wajcha jest.
No to właśnie już przełączyłeś przecież.
A druga. Bo to nie cała woda spadła, wiesz. Widzisz?
Eee.
Taki bajer.
Ej, dobra, poczekaj. A nie możesz wyjść tamtymi drzwiami?
Którym?
A tam nie ma drzwi?
Nie.
A.
<laughs>
No tak, nie, no to wiesz co? Musisz się wrócić, ja ci powiem.
Po co?
No bo dobrze się wracasz. <laughs>
Idziemy teraz tu.
Tak myślisz?
Tak.
Tak. No to musisz jeszcze w dół polecieć. Zobacz, może ta brama wielka się otwiera.
O.
Co cię zaskoczyłem?
<laughs> Dobra, walić was.
To musisz teraz y, deeper and deeper zejść.
Ja już jestem praktycznie.
Ty no? A to nie było wcale tak nisko, nie? Nie, no dobrze, idziesz, no to centralnie tutaj.
O, no. Tu, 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 tu.
Ty, ale ten...
Wow.
Ten dynamit jest za tobą, jakby co, wiesz?
Wiem, ale ja idę go ten, rozwalić tego typka.
Macek Fausta?
Nie, sam się rozwalił.
No dobra, to już po kłopocie, nie?
Jeszcze został tam na górze chyba.
Wiem, widziałem.
No.
Doskoczysz?
No i rage się naładował.
To dobrze.
Wszystko jest stabilnie.
Dobra, tu jest jakiś kompleks. A, to musimy wysadzić.
No to musisz znaleźć jeszcze chyba jakieś takie tam, wiesz.
No już chyba wiem gdzie. Muszę od dupy strony iść.
A drzwiami to już nie mógł, zbyt mainstreamowe, tak?
Były zamknięte. O, właśnie tutaj.
Dobra, ale dobra, ale... No ja rozumiem, że fajnie się skacze po górze i zabija typów, no nie?
No.
Ale... No.
Ale tutaj.
No właśnie, wiesz o co... Ty dobrze wiesz, o co mi chodzi. Gdzie jest the motherfucking T N T?
T N T nie ma, ale też jest zajebiście.
Commando,
O, masz.
O nie, znowu komando?
remember me, please. I love what you've done with
Dobra, to ja się zrelaksuję.
You look fabulous. I guess I didn't kill you enough the first time.
You look fabulous.
I won't make that mistake again.
Bitch, I'm fabulous. Tak, tak. I tak zginiesz.
Cute. That's the first thing you've ever said to me, Commando, and I've heard it all before.
Pewność? Pamiętasz, jak komando działa?
You need a better company.
Ale ten chyba jest słabszy.
This time, without a doubt, one of us will die.
Nie wiem. Zobaczymy.
To jest ten komando?
Tak.
Ten no? No ja nie powiedziałbym, że on jest taki słabszy.
Ale przynajmniej nie ucieka.
No właśnie, to jest tylko chyba ten jedyny plus, nie?
Mówiłem.
Commando's turnkey should do it.
Found a turkey, masz znaleźć indyka.
He?
<laughs> Tak przeczytałem, ty.
Lol. A po co mi ten indyk?
Nie wiem, stary, masz znaleźć indyka i mnie to nie interesuje.
O, tu jesteś. Nie, nie o to mi chodzi. Albo.
No, zastrzyl się.
Trzeba gdzieś tutaj ładunki muszę tam znaleźć.
No, dalej tego szukamy, no nie?
Czekaj, waha jest. O.
Dobra, tu gdzieś będą ładunki.
O, jest.
Great.
Cing.
Demolition charges.
Dobra, to cofaj się, no, do tamtego.
Daj mi też.
Kto to jest ten D M I test?
Nie wiem. A.
Pewnie jakiś koleś.
Pewnie tak.
Znajdź źródło kolesia. D M I test.
Czekaj, tutaj jest przejście.
No jest.
No i git. Albo i nie. Gdzie jest?
Czekaj.
Aha.
Samo się zrobiło? No.
Lepiej dla nas. Musimy się wracać. Wow, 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 wow.
Dobra, dziduj stąd ty. Nie, on jeszcze się pobije, pobije się, już, już się agresja włączyła. Zaraz zdechniesz, ciapciaku.
Wiem.
Jakbyś zastał sobie towarzysza, to by było no.
No i ten tu daje dużo H P.
No bo to jest dobry koleś. Dobra, zdupiaj stąd, ty mordo.
A ja muszę tam iść.
Ale przecież tam ci się wejście odblokowało.
No dobra.
No widzisz? Byłeś tu kiedyś?
Byłem.
No.
O.
Z bazuką biega.
Wow! Fuh.
Zajebiście to wyglądało, stary. <laughs> Płomień z dupska ci wyszedł.
Where the hell do you think you're going?
Dobra, idź tam, gdzie miałeś iść.
No idę.
No gdzie ty idziesz?
Nie tu? A tu.
No tu.
Na pewno tu?
No.
Nie.
A gdzie?
Co ty mnie trolujesz?
Co ja cię troluję?
Muszę iść tam na początku, tam gdzie było rozwidlenie dróg.
Na samym początku?
Tak. Patrz, patrz, patrz.
So, you think's crazy or just
A?
Nie, no fajnie, zabiłeś typa, no nie powiem, to było efektowne.
stupid?
Co tu gdzieś? No tu.
No to tutaj.
No tak, wszystko się zgadza. To jest właśnie ta, w tej misji przesrane, że musisz chodzić, nie?
No.
<laughs> Chodzenie nie jest fajne.
Wow.
A to tu?
Prawie że.
Czekaj, bo tu, tu biega typ bez łba. Mizonowi się na mordowanie wzięło. W ogóle to jest tyle tego ustrojstwa.
Dobra, walić.
Co tu?
Chyba ta. Kurde, ile was?
Jakie fajne wiatraki.
Chciałbyś taki, co?
No. Nie lubię wiatraki ogólnie rzecz biorąc, nie?
To tu chyba, no.
No.
A właśnie.
Jeszcze dziabongi wyskakują co i raz.
All set. Better back up.
Better back up. Kaboom. Szukaj soruca.
A, walić was. Wow!
O, o.
Fucker.
Ale fart. <laughs>
To był czysty skill.
No.
Poczekaj jeszcze. O. Ten jak po rurze sobie wciśnie ładnie.
No jak.
E, kurka poziom. O, o.
Ups.
Nie no, to teraz to już ja wiem jak. Ja już rozkminiłem. Widzisz to? No, jeszcze one more jump. And gicior.
O! Wejście do piekła. O.
Walnął dziabonga. Także sejwuj mistrzu i kończymy this episode.
Okej. Deeper.
Tak. Uh, so we see us in the next episode of Bloodrayne. E, Nara? <laughs>
No. R, R, R.
Rar.
A! <laughs> R.